Włoskie miasto Triest, położone tuż przy granicy Słowenii nad Adriatykiem, to mieszanka wielu kultur. Panowali tu Rzymianie, Frankowie, Wenecjanie, Austriacy i oczywiście Włosi. Po drugiej wojnie światowej region trafił do Jugosławii, a sam Triest został wolnym miastem. Wszystkie te kultury pozostawiły swój ślad w tym niezwykle eleganckim mieście. Prawdziwą wizytówką miasta jest plac Unità d'Italia, otoczony pałacami z imponującymi fasadami. To największy plac w Europie, bezpośrednio otwarty na morze. Imponujące kamienice, piękne place, kościoły i zamki stanowią o atrakcyjności tego miasta. Eleganckie hotele, wspaniałe sklepy i liczne kawiarnie spełnią oczekiwania najbardziej wymagających turystów. Canale Grande, przy którym mieszczą się liczne kawiarnie, to ulubione miejsce spacerowiczów.
Na końcu tego kanału wznosi się imponujący kościół San Antonio Taumaturgo. Serbsko-ortodoksyjny kościół świętego Spiridona zachwyca przepięknym wnętrzem. Cerkiew zbudowana w drugiej połowie czternastego wieku w stylu neobizantyjskim należy do serbskiej społeczności prawosławnej i mieści się na początku Canale Grande.
Przepyszne.
Prawdziwe włoskie lody. Warto tutaj przyjechać chociaż, chociażby po to.
Pycha.
Nie tylko lody, ale i różnorodność smaków może przyciągać turystów do tego miasta. Z czego słynie jednak Triest, to niezwykła kultura picia kawy. Kultowe kawiarnie sięgające czasów Habsburgów serwują tutaj ten aromatyczny napój w sposób nieznany w całej Italii. W pięknym porcie przyjemnie popatrzeć na ogromne statki wychodzące w morze, pomarzyć o dalekich podróżach i powspominać uroki tego miasta.